To jest program Fakt Live. Ja nazywam się Agnieszka Burzyńska, a z nami jest już Cezary Tomczyk, poseł Platformy Obywatelskiej, wiceszef klubu Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktor.
Czy uratujecie premiera...
I dzień dobry państwu.
Dzień dobry państwu oczywiście przede wszystkim. Czy uratujecie premiera Morawieckiego, czyli zagłosujecie za zmianą ustawy o Sądzie Najwyższym, która to zmiana ma sprawić, że do Polski popłyną w końcu te one przez nas miliardy euro z Krajowego Planu Odbudowy?
Wszystko przed nami, natomiast powiedzieliśmy bardzo jasno dzisiaj ustami przewodniczącego Donalda Tuska, jak i przewodniczącego Budki, że będziemy chcieli pracować nad tą ustawą i wtedy zobaczymy, co się stanie na końcu tego procesu legislacyjnego. Wiemy, że PiS sam nie jest zgodny, jeżeli chodzi o to, co się ma w tej ustawie znaleźć. Natomiast jedno jest pewne i jakby nawiązując do pani pytania, jesteśmy za tym, żeby te pieniądze jak najszybciej znalazły się w naszym kraju. Ten taki dziwny chocholi taniec, który trwa wokół KPO mniej więcej od 2 lat, powinien zakończyć się jak najszybciej, bo tak naprawdę po prostu zakładnikiem tej sprawy są wszyscy obywatele naszego kraju i naprawdę małe piekarnie, cukiernie, małe firmy i każdy Polak, każda Polka zasługują na to, żeby te pieniądze zaczęły pracować w polskiej gospodarce, a nie leżały gdzieś na stosie.
Żeby te pieniądze popłynęły, potrzebne są zmiany w tej ustawie. Jak rozumiem, wczoraj przewodniczący partii opozycyjnych ustalili wspólną wersję, czyli zgłoszenie 4 poprawek do tej ustawy. Tylko pytanie, czy te 4 poprawki to ma być pakiet, który jest taki nie do złamania, czyli mówicie, jeżeli nie będzie całego pakietu, to nie będzie nic. Czy jesteście gotowi na negocjacje?
Na pewno nie będzie negocjacji z PiS-em, bo też chyba nie ma tutaj takiego oczekiwania. Wszystko w tej sprawie powinno być jasne, transparentne. Każdy powinien móc zobaczyć, jak to wygląda. My zgłaszamy 4 poprawki, 4 kluczowe poprawki, które dotyczą sędziów, dotyczą tego, żeby system sądownictwa w Polsce był niezależny. Co zrobi z tym PiS, zobaczymy i my wtedy na samym końcu tego procesu będziemy podejmować decyzję. Pamiętajmy, że na samym końcu jest jeszcze Senat, który też będzie pewnie swoje poprawki do tej ustawy składał. Na pewno dzisiaj
To zaraz do tego przejdziemy, panie pośle, tylko ja bym chciała właśnie kwestię tych 4 poprawek do końca wyjaśnić, bo te 4 poprawki, ja rozumiem, że wy w takim razie nie traktujecie tego, że to są te 4 albo śmierć, tylko że może się coś zmienić jeszcze.
W ogóle rozmowa o tym, czy to są takie czy inne poprawki, jest trochę jakby nie w punkt, że tak powiem. Chciałbym być dobrze zrozumiany. Najważniejsze jest to, żebyśmy mogli mieć niezależny system sądownictwa w Polsce i dostać pieniądze z Unii Europejskiej. To są dwie rzeczy, które każdy rząd powinien spełnić, jeżeli jest odpowiedzialnym rządem. Przecież to nie jest tak, że dzisiaj Polską rządzimy w imię partii politycznych, tylko w imię interesów każdego Polaka. Dzisiaj pełna odpowiedzialność za ten proces, pełna odpowiedzialność jest u premiera Morawieckiego. Ja nie mam żadnych wątpliwości. To on przywiózł propozycję, to on dogaduje dzisiaj to z Komisją Europejską i on jest odpowiedzialny za całość tego systemu. I my w tej sprawie nie chcemy absolutnie przeszkadzać, chcemy pomóc i chcemy, żeby ten proces został potraktowany poważnie, właśnie po to, żeby pieniądze się znalazły. Nie chcemy rozmawiać o Ziobrze, o tym, czy oni się kłócą akurat, czy nie kłócą. Niespecjalnie nas to interesuje, szczerze mówiąc. Uważamy, że ta władza powinna się jak najszybciej skończyć i to jest punkt pierwszy i co do tego nie ma żadnych zastrzeżeń. I punkt drugi, że niezależnie od tego, jaka jest władza, chcemy, żeby Polska była bogatym krajem, żeby obywatele byli zamożni i żeby mogli korzystać z całej europejskiej pomocy, bo przecież środki, jak sama nazwa wskazuje, z planu odbudowy miały być na odbudowę po COVID-zie. COVID już dawno się skończył, ludzie już niektórzy nawet zapomnieli, że był, już nawet nie musimy nosić maseczek, a pieniędzy jak nie było, tak nie ma. No i ktoś za to odpowiedzialność powinien wziąć i tym kimś jest premier Morawiecki.
Ale pan mówi, nie rozmawiajmy o Ziobrze, nie rozmawiajmy o niczym innym, rozmawiajmy tylko o tym, żeby Polakom było lepiej. Ale dlaczegoż to oprócz tych poprawek nie postawić jakichś warunków, żeby to nie było poparcie takie za darmo, za free? Na przykład dzisiaj mówił o tym Michał Kamiński, wicemarszałek Senatu, wymieniał takie trzy przykłady, na przykład dymisja Zbigniewa Ziobry w zamian za poparcie, to chyba taki podstawowy warunek, albo odpartyjnienie telewizji publicznej, albo nawet przyspieszone wybory. Dlaczego nie postawić takich warunków?
Ja pamiętam taką dyskusję, ona się toczyła wtedy, kiedy Sejm i Senat przyjmował Krajowy Plan Odbudowy i wszystkie te warunki, które wtedy stawiało PSL razem zresztą z Michałem, którego bardzo cenię, no potem rozbiły się jak o ścianę. Wtedy, kiedy jedno z ugrupowań opozycyjnych rozpoczęło negocjacje z PiS-em, potem już wiemy, jak to się wszystko skończyło. Jakby my,
No tak, ale dzisiaj to ugrupowanie, które wtedy negocjowało z PiS-em, dzisiaj rozumiem, porozumiewa się z opozycją, a nie z PiS-em.
tak, ale mówimy bardzo... Tak, natomiast my mówimy w tej sprawie, w każdej innej bardzo jasno, że właściwie jedynymi kryteriami w sprawie ustawy, i tego od nas wymagają wyborcy, też taką przysięgę składaliśmy zostając posłami, jest to, czy ustawa jest dobra, czy zła. Jeżeli ustawa jest dobra, może liczyć na nasze poparcie.
bo to gwarantuje niezależność sądownictwa i odblokowanie pieniędzy, a jeżeli jest zła, to nie może liczyć na nasze poparcie, bo nie odblokuje pieniędzy i nie zagwarantuje niezależnego sądownictwa. Więc to są jedyne, chciałbym tylko powiedzieć, że to są jedyne kryteria.
No dobrze, a
Jeżeli dzisiaj ktoś proponuje, żeby wejść w jakieś właśnie układy z PiS-em i z nimi się dogadywać w sprawie jakichś warunków, ja z PiS-em nie mam zamiaru się dogadywać, ja mam ich zamiar pokonać w wyborach. Chciałbym ich pokonać raz i porządnie, tak żeby już nigdy ta partia w Polsce więcej nie rządziła i żeby ludzie, którzy niszczyli w Polsce instytucje i demokrację, siedzieli w więzieniach, jeżeli tak zdecydują niezależni sędziowie. To jest wyznacznik dla mnie zwycięstwa i tego, co powinniśmy robić.
ta ustawa według pana jest dobra czy zła? Bo z Komisji Europejskiej, zdaje się, jej rzecznik mówił o tym, no, że to jest już coś takiego, co by mogło być do przyjęcia. Nie powiedział tego wprost, ale zasugerował tak.
Na pewno ustawa może być dobra po przyjęciu 4 poprawek opozycji. I myślę, że gdybym był na miejscu dzisiaj premiera Morawieckiego, to bym po prostu to zrobił, bo raz na zawsze będzie mógł zamknąć temat kwestii pieniędzy dla Polski i myślę, że wszyscy będą z tego powodu szczęśliwi. To nie jest tak, że ten rząd będzie mógł wydać wszystko w ciągu jakichś najbliższych tygodni na taką czy inną propagandę. To są pieniądze, które na wiele lat budują polską gospodarkę. I szczerze mówiąc, no, my jesteśmy partią, która zamierza w Polsce przejąć władzę. I w naszym najgłębszym interesie jest to, żeby Polska w momencie tej transformacji politycznej była w jak najlepszym stanie, a nie w jak najgorszym. Żeby była w jak najlepszym stanie, żeby nie aż tak wiele trzeba było w różnych miejscach odbudowywać. Jeżeli Polska będzie się staczała w przepaść, tak jak jest to w ciągu ostatnich 7 lat, kiedy właściwie w żadnym miejscu nie możemy znaleźć progresu, tylko raczej widzimy regres, no to takim państwem rzeczywiście trudno jest rządzić. Więc ja bym chciał, żeby pieniądze w Polsce były, żeby byli inwestorzy, żeby Polska była krajem demokratycznym, żeby miała dobrą opinię na świecie i zawsze w tego typu sprawach będziemy za Polską, nie za tym czy innym rządem.
No dobrze. No dobrze, to panie pośle, no to w takim razie powinniście dążyć do jak najszybszego przejęcia władzy, czyli choćby do tego konstruktywnego wotum nieufności wobec tego rządu. Ale już tak serio, bo ta dyskusja się przetoczyła. Tak serio zapytam się, a co będzie, jeżeli te cztery poprawki nie zostaną przyjęte, zostaną wyrzucone do kosza, tak jak sugeruje wicemarszałek Terlecki, który już powiedział, że po prostu my tych poprawek nie weźmiemy pod uwagę.
Ja słyszałem wypowiedź rzeczywiście marszałka Terleckiego. Pamiętajmy, że jest przed nami jeszcze posiedzenie Senatu i poprawki w Senacie. A po drugie, my dzisiaj jasno nie mówimy, jaka będzie nasza decyzja na końcu tego procesu, właśnie po to, żeby nie odkrywać wszystkich kart. Te rozmowy się toczą, nie z PiS-em, tylko toczą się w przestrzeni publicznej. Wszyscy tu dzisiaj obserwują każdą wypowiedź polityków opozycji i w związku z tym myślę, że karty powinny zostać w ukryciu. My robimy swoje jako posłowie, składamy poprawki i na samym końcu będziemy decydowali o tym, jak będzie wyglądał kształt tej ustawy i tutaj, i później w Senacie.
Ale na pewno, panie pośle, zastanawiacie się nad jedną rzeczą, bo co dalej? Ja wyobrażam sobie, że ta ustawa zostanie oczywiście skierowana do Senatu, no bo tu nie ma żadnych wątpliwości, czy z poprawkami, czy bez, to nie wiadomo, ale zostanie. Ona później wróci do Sejmu, gdzie już jest wymagana większość taka, która by wymagała od PiS-u dosyć dużej dyscypliny, ale później, co najważniejsze, ona trafi na biurko prezydenta. Prezydenta, który jest bardzo sceptyczny wobec tej ustawy i już zasugerował przecież publicznie w takim kształcie, w jakim ona w tej chwili została przedstawiona, to on ją zawetuje. Czy w razie czego pomożecie odrzucić weto prezydenta? Czy pomożecie Prawu i Sprawiedliwości, Jarosławowi Kaczyńskiemu, żeby to weto ewentualne odrzucić?
Tak jak powiedziałem wcześniej, jest tylko jedno kryterium. Jeżeli ustawa będzie dobra, a prezydent nie poprze tej ustawy tylko dlatego, że chce mieć wpływ na sędziów, neosędziów wybranych w sposób nielegalny, to kryterium decyzji w sprawie odrzucenia weta, czy w sprawie poparcia, czy nie poparcia ustawy jest tylko jedno. Albo ustawa jest dobra i ją popieramy, albo jest zła i tego nie robimy. I chciałbym, żeby dla wszystkich też to było jasne. To jest jedyne kryterium, którym będziemy się kierować w przypadku ustaw w parlamencie. Uważam, że to jest taki najbardziej czytelny obraz tego, jak mogę to dzisiaj wyjaśnić.
Czyli rozumiem, że liczycie się z tym, że będziecie pomagać Prawu i Sprawiedliwości i ekipie rządzącej również w taki sposób.
Nigdy nie będziemy PiS-owi pomagać w żadnej sprawie. Nigdy głosowania w Sejmie w żadnej sprawie nie traktuję i nie traktowałem w taki sposób.
Nie no, ale panie pośle, ale przecież wiemy, znamy się trochę na polityce i wiemy, że Prawu i Sprawiedliwości w tej chwili bardzo zależy na tym, żeby dowieść pieniądze z KPO, bo bez tego, jak podkreśla wielu ekspertów i trochę to widać, że bez tego nie wygra tych wyborów, więc oczywiście ja wiem, że te pieniądze są najważniejsze, ale z drugiej strony one są również bardzo ważne dla partii rządzącej.
Ale ja się w ogóle, w tym przypadku, ja rozumiem, tak, ja rozumiem, co pani redaktor oczywiście do mnie mówi i rzeczywiście znamy się na tym, jesteśmy w tej branży, jeśli tak mogę powiedzieć, od wielu lat. Natomiast Ja dzisiaj raczej mało myślę o tym, co PiS-owi się opłaca czy nie opłaca jakby wyborczo. Ja myślę na tym, co się opłaca ludziom. Ja bym chciał, żeby każdy parlamentarzysta zawsze głosował zgodnie ze swoim sumieniem w kategoriach obywateli. Ja mam swoich wyborców w Sieradzu, w Zduńskiej Woli, mam firmy, które czekają na środki finansowe, które będą przecież dysponowane przez wiele lat. Przed nami dyskusja na przykład o wieloletnich ramach finansowych, czyli o budżecie unijnym na 7 lat. I czy w związku z tym, że w Polsce rządzi PiS, mamy oto uzyskać taką sytuację i ona będzie lepsza dla Polaków, że przez na przykład 10 lat albo przez ostatnie 7 lat, kiedy PiS rządził, do Polski nie powinna trafić nawet złotówka z Unii Europejskiej, przecież ona nie trafia do rządu. Ona trafia do Kowalskiego, do Malinowskiego, do jakiejś pani Krysi, pani Marioli.
Nie, no to panie pośle, to jest oczywista oczywistość, cytując klasyka.
To jest dla mnie, więc to jest jakby wyznacznik. Myślę, że jeżeli też w takich sprawach będziemy zbyt mocno zajmować się właśnie polityką, a nie tym, czym powinniśmy, czyli też merytorycznym elementem tego wszystkiego, tej naszej dyskusji, to jakby zatracamy tą podstawową wartość. My jesteśmy tu w konkretnym celu, po to, żeby Polakom żyło się lepiej, niezależnie od tego, czy jesteśmy w opozycji, czy rządzimy, no bo to jest nasze zobowiązanie wobec wyborców i wobec konstytucji. Jeżeli PiS w tej sprawie ma inne zdanie, to jest ich sprawa. Ja uważam, że PiS jest partią szkodliwą dla Polski i po prostu powinien przestać rządzić, ale na pewno nie można robić niczego, co będzie skierowane przeciwko Polakom.
Panie pośle, na koniec zapytam w takim razie, dokąd idziesz opozycjo, gdzie zmierzasz, gdzie jesteś? Donald Tusk mówił, że do końca roku opozycja powinna z siebie cokolwiek wykluć, cokolwiek, jakikolwiek wspólny plan. Teraz podobno to ma być do końca stycznia. Następny termin będzie do końca lutego, a później do końca marca, czy jak?
My jesteśmy w o tyle takiej trudniejszej sytuacji, że rzeczywiście od nas wymaga się więcej, bo jesteśmy partią, która jest na czele sondaży, jeżeli chodzi o kwestię opozycji, a z drugiej strony też chciałbym, żeby to jasno wybrzmiało. My ze swojej strony powiedzieliśmy już wszystko. Powiedzieliśmy, jak według nas powinna wyglądać wygrana, że powinna być to jedna lista, że każdy gdzieś instynktownie czuje, że wtedy, kiedy jesteśmy razem, możemy więcej, bo zawsze w trudnych czasach ludzie się jednoczą, a nie dzielą. Natomiast teraz wszystko jest po stronie naszych partnerów, to oni muszą podjąć decyzję. I my oczywiście mówiliśmy, mówił o tym Donald Tusk, wielu naszych liderów, że chcemy, żeby sprawa zamknęła się do końca roku, no ale to nie zależy od nas, to zależy właśnie od nich. Więc myślę, że to jest przede wszystkim taka uczciwość wobec ludzi, wobec wyborców i tutaj mogę tylko zwrócić się do wszystkich liderów partii politycznych, żeby jak najszybciej się określili, bo jeżeli ktoś powie nie, to przecież my to też rozumiemy na swój sposób. Może nie uważamy tej decyzji za dobrą, ale rozumiemy i wtedy moglibyśmy już powiedzieć, jak będzie wyglądała ta ostateczna konstrukcja. Ale też chciałbym Państwa zapewnić, że niezależnie od tego, jak wyglądają te rozmowy z liderami poszczególnych ugrupowań, to my się do wyborów przygotowujemy cały czas. Od wielu miesięcy trwają prace w Platformie Obywatelskiej, żeby przygotować się do kampanii jak najlepiej i one toczą się trochę niezależnie od tej bieżącej sceny politycznej, właśnie po to, żeby te wszystkie procesy były gotowe. Więc my robimy swoje, ze spokojem patrzymy na to, co się dzieje i wielka próba przed nami wszystkimi, bo na pewno każdy do odegrania ma swoją rolę, czy to obywatele, czy wszyscy my, czy parlamentarzyści. Każdy z nas musi zrobić wszystko, żeby tę złą władzę od rządzenia odsunąć.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był Cezary Tomczyk, poseł Platformy Obywatelskiej, wiceszef klubu Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego w nowym roku.